Siemaneczko, szybki, prosty przepis na super smaczne lody śmietankowe. 400 ml śmietanki, im tłuściejsza, tym lepsza. Ubijamy, pilnujemy, żeby nie zrobiło nam się z tego masło. Ja mam pół tabliczki białej czekolady i pół tabliczki zwykłej czekolady deserowej. Wszystko ładnie mieszamy. Po ubiciu masy lodowej mieszamy wszystko. Tylko pamiętajmy, mieszamy ręcznie. Nie używamy już do tego robota, bo zrobi nam się z tego zupa. Po wymieszaniu przekładamy to wszystko do naczynia, w którym będziemy to mrozić. Kilka godzin w zamrażarce spokojnie wystarczy. Zobaczcie, lody są już gotowe, piękne, puszyste. Posypujemy sobie to czym chcemy. W moim wypadku są to jagody. Zobaczcie, jaki to jest prosty i smaczny przepis. Smakuwa.